W dniu dzisiejszym krętymi ścieżkami zawędrowaliśmy do Szwajcarii, do miejscowości Lugano. Zapraszam dzisiaj Państwa na wycieczkę kolejką linową na górę Monte San Salvatore. Kolejka linowa znajduje się pięćset metrów od zjazdu z autostrady E trzydzieści pięć A dwa Lugano Sud i pięć minut od stacji kolejowej Paradiso. Przed dolną stacją kolejki jest bardzo duży parking. Panoramiczna kolejka dowozi pasażerów na szczyt w dwanaście minut. Kolejka kursuje od rana do wieczora, z odjazdami co pół godziny. Latem ostatni odjazd jest o dwudziestej trzeciej. Kolejka jest przystosowana również dla osób niepełnosprawnych. Długość trasy kolejki to tysiąc sześćset sześćdziesiąt metrów i jest podzielona na dwa odcinki po osiemset trzydzieści metrów każdy, o różnym nachyleniu. Pierwsza sekcja ma nachylenie do trzydziestu siedmiu procent, a druga sekcja do sześćdziesięciu jeden procent. Biorąc pod uwagę te różnice nachylenia, oba wagony mają różne cechy konstrukcyjne,
Skanujemy i przechodzimy.
ale oba oferują taką samą pojemność sześćdziesiąt osiem plus jedna osoba obsługi i poruszają się w przeciwnych kierunkach do i ze stacji środkowej. Wagony jadą obok siebie po równym torze na stacji pośredniej Lugano-Pozzallo przez około dziesięć metrów. Kolejka jest zelektryfikowana, a dwa wagony połączone są liną o długości tysiąc sześćset pięćdziesiąt metrów i średnicy trzydzieści trzy milimetry. Taka konfiguracja jest obecnie unikalna w kolejach tego typu. Maszynownia wyposażona jest również w hydrostatyczny zespół pomocniczy spalinowy, który zapewnia pracę kolei ze zmniejszoną prędkością w przypadku braku zasilania.
Sama góra ma dziewięćset dwanaście metrów wysokości.
Bis jetzt ist es wie ein Peakbähnli. Bis jetzt ist es wie ein Peakbähnli.
Ja, sehr ähnlich.
Przepraszam, to myśmy...
Nein, das ist nur ein Einwegbähnchen, es hat nicht, ein, nicht einen, der wechselt.
Okay.
Dobra, to
Już?
przy samej górze
Letztes Mal geht sie mit der Eisenbahn rein.
Tak, właśnie tam przyszło zezwolenie.
No i tak wszystko z góry zobaczymy.
Jeszcze raz?
To wszystko z góry zobaczymy.
Się
Jeżeli tak wszystko to, co z tyłu zostawiamy, to z góry zobaczymy.
Tak.
Co?
Wejścia.
Da sind wir doch oben runtergekommen.
Ja, ja, genau.
Von meinem Geburtstag.
Ja, ja. Da, da sind wir oben runtergekommen.
Ja.
Da die Kurve
Genau.
Proszę.
Słyszałaś?
Co?
Ja.
Że łukiem dojeżdżamy odjazdu.
A dlaczego tak późno? Dlaczego tak późno?
Das ist nur ein Einwegbähnchen.
Das ist äh, von der
Tam to wystarczy.
Ja, ja.
Nigdzie się nie.
Das Gewicht äh, verteilen, statt dass es Gleise haben, die umziehen, weil, weil sonst äh, ist das ein grausiger Energieverschleiß, oder?
Sì, cambio vettura per favore. Bitte umsteigen. Changez voiture, s'il vous plaît. Please change cable car.
A, zmieniamy, proszę Państwa, kolejkę. Ci Państwo przechodzą do naszej, a my przechodzimy do ich kolejki.
Tak, włożymy do ucha, co on tam mówi.
Schleife ist äh, eben äh, gegen
Bardzo proszę, zajmujemy miejsca. Przesiadamy się, zajmujemy
To, to już nic nie widać.
Äh, ja.
Steigen, ja.
Natomiast minimalne szesnaście procent, czyli dziewięć koma siedem stopnia. A natomiast taki cały przejazd zajmuje około dwunastu, około dwunastu minut. Pierwszy raz kolejkę tą rozpoczęto, rozpoczęto jej konstrukcję dwudziestego czwartego lipca tysiąc osiemset osiemdziesiątego ósmego roku, a została ona oddana do użytku w tysiąc osiemset dziewięćdziesiątym roku, dwudziestego siódmego marca. Obecnie to, czym my jeździmy, przy te wagoniki pochodzą z dwa tysiące pierwszego roku, jeszcze była renowana, była renowacja przeprowadzona w dwa tysiące szesnastym i odnowienie jej licencji. Em, średnia liczba pasażerów, która jest transportowana, e, między marcem a listopadem, to jest około stu sześćdziesięciu tysięcy.
Was ist da?
Service halt.
Ah.
sto sześćdziesiąt do sto osiemdziesiąt tysięcy.
Ah, das ist wie beim Rigibähnli. Nein, beim Rigibähnli haben wir das schon gehabt.
Nein, nein, ich glaube, ich weiss nicht, für was das der Service halt ist.
Ah, da haben wir gehabt beim Monte Bre auch.
Ja, und, und beim Rigibähnli auch. Da kannst du aussteigen zwischen denen, wie beim äh, äh, Peak-Bähnli, oder?
Ja.
Aber da ist nicht zum Aussteigen, das ist...
Ja, ja.
Ja, dann geht es also recht raus.
Ja, ja, da.
Das ist steil, das ist wirklich steil.
Ja, was meinst du, das ist das für ein Weg?
Wahrscheinlich äh, dreißig, fünfunddreißig Grad.
Ja.
Das ist ungefähr am, äh, am Frühjahr schauen, das ist ungefähr steil, wie beim Rauffahren.
Ja.
Zapraszam.
Krętymi ścieżkami dotarliśmy już do końca tego odcinka. A ja dziękuję za uwagę i zapraszam do komentowania, lajkowania i subskrybowania mojego kanału. Jak również zapraszam na kolejny film.